Okej. Jeszcze po swoje jedziemy.
Tak jest.
piętnaście, dziesięć i na zielone. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go. siedemdziesiąt, sześć lewy krótki, sześćdziesiąt, schamuj, trzy plus prawy soft, siedemdziesiąt, kopa śmiało, potem sześćdziesiąt, cztery plus prawy krótszy, pięćdziesiąt, sześć plus lewy krótszy, pięćdziesiąt, schamuj ślisko i za szczytem cztery prawy, do pięć minus lewy średni, czterdzieści, trzy lewy krótszy, osiemdziesiąt, sześć lewy krótki do pięć prawy minus opór sto, hamowanie jeden prawy mega śliski, przechodzi cztery minus lewy, pięćdziesiąt, za szczytem cztery plus prawy, do pięć plus lewy krótki, sto dwadzieścia prostój, schamuj przed szczytem dwadzieścia trzy plus lewy krótszy, nie wypuść, pięćdziesiąt, sześć plus prawy krótszy, hamowanie, wygrodzenie od prawej i pięćdziesiąt, cztery plus lewy krótszy, dwadzieścia prostój, do trzy minus lewy na drogę nie wypuść, pięć plus prawy krótszy, śmiało trzydzieści, cztery plus lewy krótszy, czterdzieści, hamowanie jeden prawy za budynek, od razu trzy plus prawy krótki, pięćdziesiąt, trzy lewy, potem sześćdziesiąt, sześć plus lewy krótki, śliski, pięćdziesiąt, sześć plus prawy krótszy, sześćdziesiąt, hamuj na szczycie jest dwa prawy za słup, trzydzieści, sześć plus prawy krótki, czterdzieści, cztery plus prawy in, przechodzi pięć minus lewy opens, do sześć plus prawy krótki, czterdzieści, pięć plus prawy krótki, pięćdziesiąt, szczyt śmiało, potem czterdzieści, pięć minus prawy krótszy, do szczyt dwadzieścia, sześć lewy krótki, do pięć minus prawy krótki, hamowanie cztery plus lewy, do dwa lewy na główną, siedemdziesiąt, sześć lewy krótki, pięćdziesiąt, pięć prawy, sto dwadzieścia, szczyt podwójny śmiało, za nim czterdzieści, sześć prawy krótki do pięć plus lewy krótki do prawy sam, sto prostój, sześć plus lewy krótki, szczytem śmiało osiemdziesiąt, hamowanie szykana od prawej i osiemdziesiąt, pięć minus lewy pięćdziesiąt, pięć prawy siedemdziesiąt za szczytem, pięć lewy późny trzydzieści, pięć minus prawy sto prostój, sześć minus prawy krótki dwieście dwadzieścia, szczyt śmiało lekko prawą, potem sześćdziesiąt, pięć plus prawy siedemdziesiąt, hamowanie wygrodzenie od lewej i wygrodzenie od lewej, do lewy max i sto pięćdziesiąt, sześć lewy krótki sto osiemdziesiąt, hamowanie dwa prawy z drogi, do lewy sam pięćdziesiąt, pięć plus prawy lewe śmiało sto pięćdziesiąt, sześć plus prawy krótki na szczyt śmiało, potem dwieście, hamuj sześć plus prawy krótki, przechodzi cztery plus lewy line i trzydzieści. Szczyt śmiało do sześć plus prawy krótki szczytem trzydzieści, pięć plus prawy krótki sto dwadzieścia, szczyt śmiało i za szczytem sto, pięć prawy open trzydzieści, sześć plus lewy krótki i osiemdziesiąt, szczyt śmiało sto, hamowanie szykana od lewej, sześć plus prawy przez lotną osiemdziesiąt, gra Uuu.
Oj, sorry. Oj, to zahaczyłem.
cztery trzydzieści cztery według mnie, czyli bardzo podobnie pojechaliśmy jak tamten.
Okej. Tutaj w miejscach.
<laughs> Akurat, <laughs> akurat głowę podniosłem i był pam.
Zachowam się.